I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody.
Okej, siemanko. Podejście numer 401, mam nadzieję, że ostatnie, bo już nie mam siły. Ja nazywam się Adam Kusinski i w tym vlogu chciałbym Ci powiedzieć, czego będzie dotyczyła seria, którą właśnie zacząłem, jak będzie wyglądać, no wszystko co istotne. Ok, seria będzie dotyczyć przygotowań do zawodów w Sopocie. Generalnie nie jest to żadna kopia chłopaków z WK, jest to raczej mała inspiracja, bo jak ja zaczynałem, tylko oni byli tak naprawdę na YouTubie, no i tylko oni się pchali w górę, tak, żeby robić jakiś tam progres, tak, przekazywali wiedzę i tak dalej. No niemniej powiedziałem sobie, że kiedyś również wystartuję w owych zawodach, no i teraz mamy niecały rok, żeby się przygotować do spełnienia owego marzenia, tak. Co będę Wam pokazywał w owej serii? Trening, dieta, wszelakiego rodzaju tipy, wszystko co istotne w trakcie przygotowań. Co ciekawsze, w tym roku spróbujemy przygotować się naturalnie. Jest to coś nowego na YouTubie, mam nadzieję, no bo w tych czasach wszyscy pokazują to raczej z tej ciemnej strony. No i wiadomo, każdego interesują rzeczy jak IFBB Pro i tak dalej, czyli te najwyższe laury. Niemniej nie uważam, że miał aż takie predyspozycje, żeby w coś takiego się pchać, więc mogę spełnić jakie swoje małe marzenie, którym jest właśnie start w Sopocie. No i przeprowadzę Was przez ten cały, cały etap, krok po kroku, odcinek po odcinku. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać. No i przekażę Wam ogrom wiedzy, którą zastosujecie w własnym treningu. Do zawodów przygotowuję się pod okiem Arkadiusza Czerwa, no osoby, która startowała multum razy w Sopocie i osiągnęła duże, duże sukcesy. Więc wiem, że jestem w bardzo dobrych rękach i mam nadzieję, że przygotujemy się godnie i wrzucimy bardzo dobry pakiet na scenę. Nie będę Wam przeciągał, nie będę przynudzał. Zapraszam Was na trening klatki piersiowej i ramion. Wrzuciłem tam parę tipów, może coś dla siebie wyciągniecie i wprowadzicie w swój trening. Zapraszam Was serdecznie.
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range, 'cause I grind through the climb.
Trzecia, ostatnia seria zrobiona. Zostawiliśmy troszeczkę w zapasie. Wbrew pozorom było dużo lepiej niż w pierwszej serii. Ze względu na to, że się za słabo dogrzałem, wyciągnęliśmy 100% z tego, co było możliwe. Generalnie jestem zadowolony, zrobiliśmy duży progres. I tyle. Będziemy przechodzić już do następnych ćwiczeń. Teraz mam 4 ćwiczenia na ręce, 6 serii na biceps, 6 serii na triceps. Myślałem, żeby zrobić to w seriach alternatywnych, ponieważ nie mam dużo czasu. Zaraz mam trening personalny. Niemniej udało się przełożyć i zrobiłem wszystko po kolei. Zapraszam.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round. I'm legend bound, can't stop me now.
Czwarta seria skończona, wyciskanie za mną. Generalnie na bardzo duży plus. Jestem tylko niezadowolony z pierwszej serii, ponieważ mogłem wykonać na pewno jedno powtórzenie więcej, ale wynikało to z kwestii niedogrzania się. Co za tym idzie, mam nauczkę na przyszłość i wiem, co muszę poprawić. Tak jak mówiłem w poprzedniej serii, bo myślałem, że tamta była ostatnia. Przechodzimy do ramion. 6 serii na biceps, 6 na triceps. Głównie przy zakresy od 8 czy nawet 6 do 12 powtórzeń. Zapraszam.
Just tell me that I can. Just tell me that I can. Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams for the engine.
Dobra, 6 powtórzeń zrobione. Kurwa, ciężko w chuj. Niemniej, na ostatnim treningu zrobiłem 6 powtórzeń, ale w życiu nie było możliwości, żeby był jakikolwiek zapas. Myślę, że tutaj w tej serii miałem powtórzenie w zapasie, co świadczy o tym, że zrobiłem lekki progres. I mam nadzieję, że na następnym treningu troszeczkę dołożymy. Dlaczego sztanga? Ze względu na to, że łatwo implementować progresywne przeciążenie. Na hantlach zapewne po 6 tygodniach skończyłby się nam progres i by było tyle z tego. Tutaj możemy dokładać po 2,5, jeżeli ktoś ma mniejsze krążki, po kilogramie. I cały czas, cały czas możemy notować progres i dużo łatwiej to monitorować. To tyle. Przechodzimy do tricepsu. Wyciskanie na płaskiej, wąskim chwytem.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where Find me, and if you go and hate this, you can bite me. I'll be cruising in my lane fast, call it hype.
Dobrze, progresik i to w chuj. 87 na 7. Względem ostatniego tygodnia jest po prostu masakra. Cały czas dokładamy. No problem, nie wiem, czy wspominałem, jestem na masie, więc to już dosyć spory czas, więc już wszelakie ruchy na sztandze względem dokładania kilogramów mega mnie cieszą. Okej, następna seria 90 kg. Próbujemy 6 powtórzeń. Myślę, że uda się bez problemu. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jak na ten moment jestem bardzo zadowolony. Skończymy to, przechodzimy na biceps. Strzałka.
Name, I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain. I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and
Dobra, 6 powtórzeń. Bardzo dobrze. 2-3 powtórzenia w zapasie bez uszczerbku na technice. Jestem mega zadowolony. Dołożyliśmy sporo kilogramów. No jak na 76 kg myślę, że nie jest tak źle. Dobra, triceps jest skończony. Ściągamy ciężar. Idziemy na maszynę, na uginanie. Po prostu wam to przygram. Pokażę, jak to u mnie wygląda. Lecimy.
get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been.
Pierwsza seria, kurwa, znienawidzonego ćwiczenia. Nie no, po prostu mega ciężkie. Bardzo dobrze je czuję, więc nie będę go zmieniał i nie będę narzekał do Arka, że mi się bardzo nie podoba. Okej, zrobiliśmy progres, dołożyliśmy ponad 3 kilo na stos, także jest ok. I zachowaliśmy liczbę powtórzeń z poprzedniego treningu, także no raczej świadczy to o tym, że sprogresowaliśmy. Technika nie ucierpiała, myślę, że wyglądało wszystko tak, jak powinno. No i co? Jeszcze dwie serie i przechodzimy do tricepsu.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes.
Okej, 12 powtórzeń. Mogłoby się wydawać, że mogę zrobić jeszcze dwa. Niemniej wiem, żeby straciło to na jakości.
I więcej bym się szarpał i namęczył nie to, co trzeba. Dlatego zostawiłem sobie te dwa powtórzenia w zapasie, żeby w następnej serii po prostu wykonać cały zakres powtórzeń, który mam zaplanowany. No i myślę, że w ostatniej serii polecimy all in. Chociaż myślę, że i tak skończę na 10 powtórzeniach ze względu na to, jak wymęczę się w dwóch pierwszych seriach. Lecimy.
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna.
Ostatnia seria zrobiona. Niestety, niestety do upadku. Niemniej zachowaliśmy odpowiednią liczbę powtórzeń. Teraz zrobimy dla Was mały check form. Pokażę, jak to wygląda w odległości kilkunastu tygodni od zawodów. Na razie jesteśmy w okresie masowym już od około 5 miesięcy. Na wadze jest 76 kg, raz się pokazało 77. Ale myślę po prostu, że dlatego, że się nie wyspałem. Mamy dobre światło, idziemy, zrobimy parę ujęć i zobaczycie, jak to wygląda. Dobra, tak się to prezentuje na ten moment. Mamy kilkanaście tygodni do zawodów. Myślę, że masa jest solidna, utrzymujemy dobry poziom body fatu. To się przełoży na to, że będziemy mogli dłużej budować mięśnie i zarazem mniej czasu poświęcimy na redukcję, więc forma powinna być dużo lepsza w momencie, kiedy podejdziemy do deadline'u, do naszych zawodów w Sopocie, tak jak mówiłem na początku tego filmu. Przygotowujemy się w tym roku naturalnie, zobaczymy, jak to będzie w następnym. Jeżeli będę zadowolony, po prostu nie będziemy korzystać z żadnych dopalaczy. No jak na ten moment prezentuje się dla mnie to bardzo dobrze, jestem zadowolony. A co będzie w przyszłości, zobaczymy. Dajcie znać, jak Wam się to podoba i co byście poprawili w mojej sylwetce. Chętnie zapraszam tutaj do dyskusji. Może wyciągniemy jakieś fajne, ciekawe wnioski. Pozdro.
Dobra, trening góry zrobiony. Może nie takiej całej góry, no bo mieliśmy tylko klateczkę i ramiona. No niemniej robiliśmy górę. Wiem, że zaraz trafi się jakiś obrońca wielki nauki i tak dalej, który powie: kurwa, miałeś 4 powtórzenia w zapasie. Dobra, miałem 4 powtórzenia w zapasie, ale wiem, że tylko jedno wykonałbym poprawnie, a kolejne 3 kompensowałbym barkami i tym, że moja dupa by była pod samym sufitem. Więc słuchajcie, moja ideologia jest prosta. Nie będę robił powtórzeń, które będą polegały na tym, że kompensuję w ćwiczeniu innymi partiami mięśniowymi, przykładowo barkami, no cokolwiek, rozumiecie raczej, o co chodzi. Także to, na czym ja się skupiam, to jest po prostu wykonanie ćwiczenia z poprawną formą. Musicie zrozumieć, że to, że wykonacie kolejne 4 powtórzenia, no kompensując, budując wasze ego i tak dalej, to jest coś, z czego będziecie musieli się zregenerować. Więc ja wolę regenerować się z ćwiczeń, powtórzeń, które dokładnie zastymulują tą partię, w którą celuję, niżeli regenerować się z tego, że kompensowałem i kurwa po prostu zajechałem układ nerwowy. Pamiętajcie, że z tego będziecie musieli się zregenerować. To może się przełożyć na waszą kolejną jednostkę treningową, a nawet na tą samą. Także pamiętajcie o tym, upadek techniczny zawsze wygra z upadkiem mięśniowym, bo po prostu jak zajedziecie ten mięsień, to choćby kurwa wujek Władek stał z grobu, to i tak nic się nie stanie. Nic się nie stanie. No po prostu nie zrobicie już żadnego ruchu i się zajedziecie. Dobra, czego będzie dotyczył kolejny vlog? Bo wszystkie wstępne informacje myślę, że podałem na starcie. Generalnie czasami tak spojrzę, że mam taki odruch, nic nie mam tam napisane w razie czego. Dobra, czego będzie dotyczył kolejny vlog? Kolejny vlog będzie dotyczył mojej diety, moich makroskładników, jak to wygląda, dlaczego tak, a nie inaczej, jak wygląda mój cały dzień jedzenia. To znaczy, no ja jem codziennie tak samo. Nie będę wam tutaj czarował, że moja dieta jest urozmaicona. Ja po prostu jem tak samo, bo kurwa nie lubię z tym kombinować. Myślę, że jem w miarę zdrowo i no myślę, że to się nawet przekłada na to, kurwa, jak mi idzie, bo idzie mi całkiem spoko. I tyle. Pokażę wam to wszystko. No i słuchajcie, powiedzcie mi, czy wam się podobało, co byście zmienili, co było nie tak w tym vlogu. Jestem otwarty na krytykę, bo chciałbym, żeby po prostu z odcinka na odcinek to wyglądało coraz lepiej. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie znać, odzywajcie się w komentarzach, lajkujcie, udostępniajcie, kurwa, cokolwiek. No i widzimy się w kolejnych odcinkach przygotowań do Sopotu. Dzięki za poświęcony czas. No i zapraszam. Cześć.